Na tym kanale mogliście zobaczyć dziesiątki rankingów, w których porównywałem Pokemony od najgorszego do najlepszego. Dzisiaj zamierzam przedstawić coś jednak zupełnie odmiennego, czyli ranking towarzyszy Asha. Zacznę od tych najbardziej bezużytecznych, przechodząc przez tych najsilniejszych, no i kończąc na najpotężniejszym towarzyszu Asha. Jeśli taki format Wam się spodoba, to pamiętajcie strzelić lajka. W ostatnich moich filmach pokazywaliście ogromne zaangażowanie, zostawiając całą masę ocen, komentarzy i w ogóle pozytywnego odzewu, za co bardzo Wam dziękuję. Dzisiejsze wyzwanie dla Was to siedemset siedemdziesiąt siedem lajków pod tym filmem i zabieram się za ranking, tym razem rywali Asha, od najgorszego do najlepszego. Pasuje? Jeśli tak, to super! A teraz już zaczynajmy. Miejsce osiemnaste. Ostatnie zaszczytne miejsce należy do Maxa. Chłopak ten nie posiadał żadnego Pokemona, a przez to nie możemy go nazwać trenerem Pokemon. Jest to jedyny taki przypadek w historii, w którym główny towarzysz Asha nie posiadał żadnego stworka. Jak na chłopaka, którego marzeniem jest w przyszłości zostać trenerem, a nawet liderem sali, podobnie jak jego ojciec, to jakoś nie bardzo mu się to udaje. I tak, pewnie niektórzy powiedzą, że hej, on ma dopiero siedem lat. To nie, to nie jest żadne wytłumaczenie. Taka Poppy może mieć ile lat? Pięć? I nie tylko jest trenerką, ale nawet członkinią elitarnej czwórki. Jak widać więc, wiek nie ma tutaj żadnego znaczenia, a jedynie brak samozaparcia ze strony Maxa stawia go w słabym świetle. Miejsce siedemnaste. Bonnie. Jest wyżej od Maxa, gdyż przynajmniej posiada jakiegoś Pokemona. Jednakże problem w tym, że sama go nie złapała. Poprosiła swego brata, by złapał dla niej Dedenne i od tego czasu ona, jako jego trenerka, opiekuje się nim. Tak niska pozycja w rankingu wynika z tego, iż nie pokazała zbyt wiele i nigdy nawet samodzielnie nie złapała Pokemona. Podobnie jak Max, aspiruje do bycia trenerką Pokemonów, jednak jest przed nią naprawdę długa droga. Miejsce szesnaste. Chloe. Przyznam, że bardzo polubiłem ją w seriach z podróży. Jest postacią z ciekawą osobowością, jednak ciężko nazwać ją silną trenerką. Chloe przez większość swego życia bała się Pokemonów i nie chciała żadnego z nich mieć przy sobie. Wszystko się zmieniło po tym, gdy zaczęła więcej czasu spędzać z Gochem i Ashem. Dołączył do niej mieszkający w jej domu Yamper oraz Eevee, którego uratowała. Nie pokazała jednak zbyt wielu umiejętności w walce i z pewnością jeszcze wiele musi się nauczyć na temat walk Pokémon. Miejsce piętnaste. Lily. Jest dość podobna do wcześniej wspomnianej Chloe. Lily początkowo bała się Pokemonów i wpadała w panikę na ich widok. Potrafiła nawet na widok jajka Pokemon wpadać w strach. Mimo wszystko chciała uczyć się na ich temat i w końcu udało jej się zapanować nad emocjami. Alolański Vulpix stał się jej partnerem, którego uwielbiała przytulać. Zaprzyjaźniła się nawet z Magearną, po tym gdy pomogła w jej aktywacji. No i znajduje się nad Chloe, gdyż w przeciwieństwie do niej była w stanie opanować jedną z trudniejszych mechanik walki, którą jest Z-Move. Miejsce czternaste. Tracy. Był obserwatorem Pokemonów i kojarzymy go głównie z tego, że nosił przy sobie szkicownik i raz po raz pokazywał wszystkim swoje zdolności rysownicze. Nie był jednak wielkim wojownikiem. Co prawda zdarzyło mu się walczyć z zespołem R, ale chyba nie muszę mówić, że do tego nie trzeba było mieć jakichś wyjątkowych umiejętności. Słabo też wyglądała sprawa z jego Pokemonami, gdyż Pokemony pokroju Marilla czy Venonata to do najpotężniejszych no nie należą. Inaczej ma się sprawa z Scytherem, który był dość silny. W porównaniu do innych Pokemonów był doświadczonym wojownikiem, a jego ciało zdobiły liczne blizny. Mimo posiadania takiego Pokemona, Tracy'ego na pewno nie można jednak nazwać silnym trenerem, który potrafi odwrócić bieg walki. Miejsce trzynaste. Mallow. Wyjątkowo radosna i przyjaźnie nastawiona do wszystkich dziewczyna. Była w stanie przejść jedno z wyzwań na wyspach Alola, dzięki czemu posiadła moc Grassium Z. Jej Bounsweetowi udało się w końcu ewoluować w Tserinę, która potrafiła całkiem nieźle przywalić. No i zaopiekowała się Shaiminem, który wyczuł jej silną więź do jej zmarłej matki. Ogólnie rzecz biorąc, Mallow to postać, której nie da się nie lubić. Jednak ciężko powiedzieć, by była bardzo pomocna w walkach Pokémon. Miejsce dwunaste. Lana. Jest wyżej od Mallow, gdyż udało jej się wygrać z nią w rozgrywkach ligowych. Jej siła bojowa opiera się głównie o Primarinę, którą zajmowała się od czasu, gdy jeszcze była w formie Poplio. Dodatkowo była w stanie zaliczyć wyzwanie, w którym otrzymała Waterium Z, co znacznie zwiększyło siłę wodnych ciosów jej Primariny. Lana znana była ze swego łagodnego charakteru. Mimo wszystko zapamiętamy głównie ją z jej żartów na temat złowienia Kyogre'a, aniżeli z niesamowitych umiejętności walk Pokémon. Miejsce jedenaste. Sofokles. Poznajemy go jako takiego trochę naukowca, nerda, który posiada umiejętności komputerowe na naprawdę wysokim poziomie. Początkowo jego umiejętności w walce nie były zbyt wielkie, jednak wraz z rozwojem historii zaczęło się to zmieniać. Chłopak przeszedł intensywny trening, po którym zdobył kamień Z. Dodatkowo jego Charjabug ewoluował, stając się Vikavoltem. Udało mu się nawet pokonać Minę w walce. Stoczył też bardzo ciekawy pojedynek z Kiawe, w którym mimo iż jego robaczy Pokémon był na straconej pozycji, to mimo wszystko pokazał wielką wolę walki. Sofokles dzięki temu pokazał, że mimo niepozornej postawy był w stanie stać się naprawdę niezłym trenerem, który w razie problemów zawsze podejmie wyzwanie. Miejsce dziesiąte. Serena. Dziewczyna, którą większość zna z pamiętnego pocałunku z Ashem. Jednak była utalentowaną pokemonową artystką, a i w walce potrafiła pokazać co nieco. Na szczególną uwagę zasługuje jej Sylveon, który jako Ewilucja nieraz pokazał, co potrafi. Dodatkowo w serii Podróży mogliśmy zobaczyć, że Braixen w końcu ewoluował w Delphoxa, a w swej ostatecznej formie na pewno potrafił nieźle przywalić potencjalnym przeciwnikom. Mimo wszystko plasuje się dopiero w połowie tej listy, gdyż jak wcześniej wspomniałem, zajmowała się ona głównie pokazami swoich Pokemonów, a nie otwartą walką.
Miejsce dziewiąte. Cilan. Wraz z Ashem przemierzał tereny regionu Unova. Kojarzony głównie jako tak zwany znawca Pokemonów, jednak nie można odmówić mu umiejętności trenerskich. Nie dziwi to jednak, gdyż pełnił również rolę jednego z liderów sal w mieście Striaton. Ponadto brał udział w zawodach, w których co prawda nie zajmował jakichś spektakularnie wysokich miejsc, ale jednak potrafił co nieco w nich pokazać. No i nie zapominajmy o jego kulinarnych zdolnościach, przez co przypominał nam Brocka. Mimo wszystko jest równo w połowie stawki, gdyż jego Pokemony nie były specjalnie silne, co czyni go znacznie słabszym od trenerów, o których za chwilę wspomnę. Miejsce ósme. Clemont. Towarzyszył Ashowi w przygodach po regionie Kalos i był starszym bratem Bonnie. Dysponował ogromną wiedzą o elektrycznych Pokemonach ze względu na podjęcie nauki na akademii w młodym wieku, po której szybko został nowym liderem. Jednak z powodu swojej pomyłki szybko stracił tytuł lidera. Początkowo był dość nieśmiały i średnio radzący sobie w walkach. Jednak dzięki pomocy Asha zdobył dużo cennego doświadczenia i udało mu się nawet w końcu odzyskać zabrany przez robota tytuł czempiona i część swoich Pokemonów. Jego Luxray był w stanie pokonać Pikachu Asha, a dodatkowo mierzył się często z Team Flare. Clemont był dość podobny do pochodzącego z Aloli Sofoklesa, jednak oprócz tego, że oboje dysponowali niesamowitą wiedzą, to jednak właśnie Clemont był silniejszym trenerem. Miejsce siódme. Kiawe, najbardziej doświadczony z towarzyszy Asha w regionie Alola. Już zanim poznał Asha, dysponował Z-Ringiem, który zdobył po przejściu próby Oliwii. Przez całą swoją przygodę pokazywał swą wielką siłę i determinację, ostatecznie zajmując zaszczytne miejsce wśród czterech najsilniejszych trenerów w konferencji Manalo. Był pierwszym towarzyszem Asha, który od razu dysponował smoczym Pokemonem i to nie byle jakim, bo samym Turtonatorem. Ponadto w jego składzie mogliśmy znaleźć Charizarda oraz alolańskiego Marowaka, więc naprawdę silne, ogniste Pokemony. Sam Kiawe był dumnym i nieustępliwym trenerem, który wierzył w swoje umiejętności. Nie bał się walki z przeciwnikami, nawet gdy mieli przewagę liczebną. Prawdziwy wojownik. Miejsce szóste. Dawn. Dziewczyna od początku chciała pójść w ślady swojej matki i zostać koordynatorką Pokemonów. Mimo początkowych trudności z powodu ciągłych porażek w pokazach, pokazała silny charakter, nie poddając się. Dzięki temu była w stanie ostatecznie zdobyć wiele wstążek. Jednak nie samymi pokazami się wykazywała. Nieraz zaprezentowała niesamowite umiejętności walki. Co prawda jej Piplup nie ewoluował, ale potrafił pokonać rywali, którzy byli teoretycznie znacznie silniejsi. Ponadto Pokemony takie jak Togekiss oraz Mamoswine robiły naprawdę wielkie wrażenie. Umieściłem Dawn tak wysoko na tej liście, gdyż potrafiła w idealny sposób połączyć siłę ataku swoich Pokemonów z wielką gracją, która robiła wrażenie na osobach oglądających jej zmagania. Miejsce piąte. May. Ash poznał ją po przybyciu do regionu Hoenn i w przeciwieństwie do swego młodszego brata, ona bardzo się rozwinęła w trakcie podróży z Ashem. Początkowo średnio lubiła Pokemony, które miały być pretekstem do podróży po świecie i pójścia w ślady swojego ojca Normana, który był liderem sali. Po pierwszych pokazach zmieniła jednak swoje zdanie i postanowiła zostać koordynatorką. Fakt ten nie sprawił, że przestała trenować, a wręcz przeciwnie. Doskonaliła się każdego dnia, zostając ostatecznie trenerką naprawdę potężnych Pokemonów, takich jak Blaziken, Venusaur czy Glaceon. A przypominam, że Blaziken odbył niesamowitą walkę z Sceptilem Asha, a chyba nie muszę mówić, że był to jego jeden z najpotężniejszych Pokemonów. I tak, niektórzy zastanawiają się, czemu umieściłem May wyżej niż Dawn, skoro ta druga wygrała z nią pojedynek. Jednak w sumie to był remis, a mecz zakończył się z powodu upłynięcia limitu czasu. A poza tym Dawn wysłała do walki Piplupa, który był jej starterem, którego miała od początku przygody. Natomiast May użyła w walce Glaceona, który może i mocny, to jednak był z nią najkrócej. Nie zmienia to jednak wszystko faktu, że May to naprawdę utalentowana dziewczyna, której nie straszne ani pokazy, ani walki Pokémon. Miejsce czwarte. Brock. To towarzysz Asha, który pojawiał się w jego przygodach najczęściej. Towarzyszył Ashowi w regionie Kanto, Johto, Hoenn oraz Sinnoh. Choć początkowo poznaliśmy Brocka jako lidera kamiennych Pokemonów, to szybko jego skład stał się bardzo różnorodny. Dysponował między innymi takimi Pokemonami jak Crobat, Forretress, Ludicolo czy Sudowoodo. Jednak swój pełny potencjał pokazał w regionie Alola, gdzie walczył z Kiawe za pomocą swego najsilniejszego Pokemona, czyli Mega Steelixa. Bez wątpienia więc Brock był świetnym trenerem, choć sam mówił, że woli być hodowcą Pokemonów niż nimi walczyć. Miejsce trzecie. Misty. Najbardziej znana towarzyszka Asha. Towarzyszyła mu w przygodach w Kanto, Johto oraz na Wyspach Pomarańczowych. No i prawdę mówiąc, w tych regionach jakoś specjalnie się nie wykazywała. Poza Starmie nie miała silnych Pokemonów. Takie stworki jak Psyduck, Goldeen czy Horsea nie należały do najmocniejszych. Mimo wszystko posiadała jednak tytuł liderki sali w mieście Cerulean. Dlaczego więc umieściłem ją tak wysoko na liście? Oczywiście ze względu na jej epizodyczne występy w późniejszych generacjach. Pojawiła się w regionie Alola, gdzie pokazała ogromną siłę, wystawiając do walki Gyaradosa, który następnie mega ewoluował. W serii Podróże walczyła ponownie z Ashem i za pomocą swego Politoeda pokonała Corphisha. Jak widać, jej w pełni wyewoluowane Pokemony dysponowały wielkimi umiejętnościami, czyniąc ją prawdziwą mistrzynią wodnych Pokemonów. Miejsce drugie. Goh. Chłopak ten w moim rankingu otrzymał zaszczytne drugie miejsce. Gdy poznajemy Goha, okazuje się, że on nie za wiele tak właściwie wie o Pokemonach. Jego wiedzę możemy porównać więc do Asha z początku przygody, choć myślę, że mimo wszystko był znacznie bardziej bystry niż Ash, gdy zaczynał podróż. Początkowo wydawać się mogło, że będzie jedynie zbierać Pokemony do Pokédexa, nie zwracając uwagi na ich trening. Jednak Goh, mając za towarzysza Asha, bardzo szybko się uczył i jego umiejętności walki też bardzo szybko wzrastały, biorąc pod uwagę krótki okres ich wspólnych podróży. Goh może poszczycić się walką z takimi Pokemonami jak Eternatus, Zapdos, Moltres, Articuno, a nawet Mewtwo. Co ciekawe, w przeciwieństwie do Asha złapał w Pokebola legendarnego stworka, którym jest Suicune. Ashowi jakoś nigdy się to nie udało, choć śledziliśmy jego losy przez ponad dwadzieścia pięć lat. Zaufanie, jakim obdarzył go Suicune, pokazuje, że nie bez powodu zaszedł tak wysoko. Miejsce pierwsze.
Iris. No chyba nikt nie miał wątpliwości, że to właśnie ta towarzyszka Asha z regionu Unowa znalazła się w tym miejscu. Przyznam, że początkowo ta postać mega mnie irytowała, a dodatkowo pochodziła z Unowy, czyli mojego najmniej lubianego regionu. Jednak wraz z kolejnymi odcinkami dała się polubić, a dodatkowo rosły jej umiejętności trenerskie. Ostatecznie została nawet czempionem swego regionu, a nawet walczyła na Mistrzostwach Świata, gdzie udało jej się znaleźć w zaszczytnym gronie ośmiu najlepszych trenerów na świecie. Dysponowała potężnymi Pokemonami, do których zaliczał się między innymi Dragonite, który walczył z legendarnymi Dżinami, oraz Haxorus, który pojedynkował się jak równy z równym z Mega Garchompem Cynthii. Iris to bez wątpienia najsilniejsza towarzyszka Asha, która dostąpiła wejścia na poziom mistrzowski trenerów, przez co jest jedną z najbardziej ikonicznych postaci. To już tyle na dziś. Poznaliście moją opinię na temat towarzyszy Asha, ale jestem pewien, że ile osób, to tyle opinii. Dlatego też napiszcie w sekcji komentarzy, kto według Was jest najgorszym, a kto najlepszym towarzyszem Asha. Zachęcam Was również do subskrypcji i obejrzenia innych moich filmów. To już jednak tyle. Do zobaczenia.